Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jakiś czas temu pokazywałem wam ten taki bujany statek, który był taką miniaturową karuzelą, a teraz mamy kolejny absurdalny dodatek do zakupów w LEGO Shopie i w LEGO Store. Latający samochód do przebudowywania, czyli taki mały gratis trzy w jednym, jest zbudowany ze stu trzynastu klocków i mamy możliwość zbudowania tutaj trzech pojazdów. Ten główny model ma na grillu precla, a dwa pozostałe wyglądają co najmniej absurdalnie. Ja nie dostałem go jako gratis, kupiłem go za czterdzieści pięć złotych, chciałem stestować, co to w ogóle jest. Ja w ogóle lubię formę tych gratisów, które są właśnie w tych takich pudełkach, gdzie mamy, wiecie, instrukcję, która jest zarazem okładką, a pudełko jest takie uniwersalne i po prostu numeruje się okładki, tak jak właśnie na przykład te figurki z LEGO Store'a w Warszawie czy we Wrocławiu, czy tak samo jak właśnie miał to miejsce wspomniany wcześniej bujany statek, który był karuzelą. No a tutaj mamy latający samochód. Ja rozumiem, że mamy akcję Rebuild the World i rzeczywiście LEGO bardzo chce pokazać, że można zbudować coś kompletnie innego już z gotowego zestawu, ale ten gotowy zestaw już jest dość dziwny, więc zaraz sobie to wszystko zobaczymy, pooglądamy, jak to wszystko wygląda i czy ten samochód po zbudowaniu też wygląda tak absurdalnie dziwnie jak tutaj, ale to przekonamy się za chwilę, prawda? Bo najpierw zajrzyjmy sobie do wnętrza pudełka. Pora otworzyć tego brzydala i tak się zastanawiam, może bym zbudował wszystkie trzy modele i wam pokazał, jak one wyglądają. No bo jestem aż tego ciekawy. Dobra, w środku oczywiście mamy worki z klockami, dwa. Tutaj mamy też taką tekturkę, która oddziela nam wnętrze pudełka od instrukcji, która oczywiście zarazem jest okładką, o czym wam mówiłem ostatnio. No i mamy e, opcję poskładania sobie tego modelu. Tylko tak, patrzę po kolei, jak to jest. Tutaj mamy jeden z tych wszystkich modeli. E, I gdzie jest ten? Tu jest ten właściwy. Aha, czyli możemy tylko z tej instrukcji złożyć dwa z nich, czy... Aha, bo to są takie jakby przyczepki, czy to jest alternatywne? Nie wiem, zrobię to na speedbuildzie, więc będziecie sami mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda, bo jestem po prostu ciekawy, ale nie, no to na pewno jest jako konstrukcja alternatywna, czyli w ogóle to są takie właśnie jakby pseudo przyczepki albo coś, nie wiem, dobra, w takim razie robimy tylko ten zestaw, bo to po prostu wygląda absurdalnie dziwnie, więc złóżmy to, to, to i tyle i pooglądam <laughs> sobie, jak to wygląda.
Na pierwszy rzut oka ten zestaw może wydawać się dość zabawny, ale ja uważam, że on jest po prostu <laughs> na maksa zły. Jako gratis, okej, od biedy, ale porównując do różnych gratisów, które mieliśmy w ostatnim czasie, na przykład o, do tego buta, który mimo tego, że wizualnie jakoś super fantastyczny nie jest, to jest w jakiś sposób ekskluzywny przez to, że jest na licencji Adidasa, że mieliśmy tam tego figurkę Seby, mimo tego, że Seba miał na sobie naklejkę, a nie nadruk, to jakoś to można było przecierpieć. Mieliśmy ostatnio Dormitoria Gryffindoru i też w porównaniu z tym czymś to było naprawdę super. A to jest taki ni to maluch, ni to Mini Cooper, który został wyklepany z tylu kolorów, że myślę, że najlepszy blacharz w okolicy absolutnie nie byłby w stanie zebrać tylu różnych rozbitych samochodów, żeby poskładać go w całość. Dodatkowo dorzucił mu jeszcze skrzydła i nawet tutaj chyba jakiś statecznik, więc rzeczywiście jest to dość pokręcone. Gdyby to może było, no nie wiem, w bardziej pasujących do siebie kolorach, ale naprawdę mamy tutaj kolory czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, biały, czerwony, niebieski, absolutnie jeszcze jakieś takie odcienie pastelowe. Tutaj z przodu mamy precla, za co akurat plus, bo precle są spoko, a z tyłu mamy białego croissanta, który mnie osobiście kojarzy się z paryską restauracją, moim ulubionym modularem, gdzie takie właśnie białe croissanty zdobiły fasadę budynku. Co do wnętrza, no w środku znajdziemy tylko i wyłącznie kierownicę, więc absolutnie bez szału. Gdyby tutaj jeszcze została dołączona taka figurka, jak na przykład były w starych zestawach LEGO Classic, gdzie mieliśmy taki odlew jakby ciałka ze śmieszną obracaną główką, trochę podobną do głów w Duplo, to myślę, że to byłby taki fajny ukłon w stronę fanów retro zestawów i wtedy ewidentnie można by się było tym zestawem jarać. No i tak jak mówię, jako gratis, który gdzieś tam wpada do zakupów, spoko, ale żeby go kupować... Eee, dobra, no ja go kupiłem za czterdzieści pięć złotych, był smart, więc nie płaciłem za wysyłkę, można to jakoś przeboleć, ale za wyjątkiem croissanta i precla to nie widzę tutaj nawet zbyt sensownych elementów. No może jeszcze ten element e, ogona, bo można sobie skombinować jakąś awionetkę i dzięki temu jakoś sobie to zrekompensować, że kupiło się takiego pstrokatego potwora. Nie oszukujmy się, ten zestaw absolutnie nie ma szans na czołowe miejsca w rankingach najlepszych gratisów do zakupów w oficjalnych sklepach LEGO. Bliżej mu oczywiście do dostania złotej maliny w takiej kategorii, no ale oczywiście jeśli ktoś jest zafiksowanym kolekcjonerem, który musi zebrać absolutnie wszystkie gratisy albo jakieś takie Kompletnie oderwane od rzeczywistości zestawy? Tak, to polecam. Tutaj absolutnie nie wahajcie się, chomikujcie te zestawy i po prostu ich nie otwierajcie. Ja otworzyłem, możecie zobaczyć, jak to wygląda na żywo. Na plus może to, że ten zestaw po zbudowaniu wydaje się być nieco większy niż kiedy patrzymy na render na opakowaniu, bo na pudełku wydaje się naprawdę taki maciupeńki, a tutaj kolorowy malacz, który został bardzo mocno, nie wiem, w ogóle może to jest maluch po Woodstocku, tak mniej więcej sobie jestem w stanie ten model zwizualizować. No, także jeśli nie macie ciśnienia na latające samochody, to wybierzcie te normalne, na przykład ze Speed Champions, bo one są naprawdę godne uwagi. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!